Uzasadnij, że takie równanie nie ma rozwiązań. Może na początek wypiszemy sobie założenia. Mamy logarytm i liczba logarytmowana powinna być większa od zera. Kiedy tak będzie? No, jeżeli tutaj wstawimy dowolną liczbę, no to zawsze to będzie większe od zera, czyli tutaj x należy do liczb rzeczywistych, no ale i tak trzeba było to sprawdzić. No i teraz możemy sobie przejść do um, przekształcania tego równania. Może ja tutaj je przepiszę. Tutaj możemy zauważyć, że mamy bardzo podobne logarytmy te dwa. Tutaj mamy dziewiątkę, to by było trzy do potęgi drugiej, trzy do drugiej i do x, czyli trzy do potęgi dwa x. Może też tak sobie tutaj je zapiszemy. Teraz sobie wyłączmy może dwa x przed znak logarytmu i jeszcze to przenieśmy na lewą stronę, bo to najprawdopodobniej będzie równanie kwadratowe. No i tak, mamy równanie kwadratowe i teraz jak możemy sprawdzić liczbę jego rozwiązań? No za pomocą delty. Policzymy sobie deltę tego równania. No i jeżeli delta wyjdzie ujemna, no to to będzie wystarczający dowód na to, że te równanie nie ma rozwiązań. No to przejdźmy sobie do delty. Delta to tak, b kwadrat, czyli tutaj, tutaj mamy x, samym b jest minus dwa logarytm przy podstawie cztery, trzy. Może ja to jeszcze tak zapiszę. Do kwadratu minus cztery razy jeden i razy to. Czyli mamy cztery logarytm podniesiony do kwadratu cztery, trzy i minus cztery logarytm cztery, trzy. Teraz musimy ustalić znak tego wyrażenia. Może sobie wyłączymy. A, tu jest jeszcze czwórka. Może sobie wyłączymy cztery logarytm przy podstawie cztery z, z trzech z tej całości. Dobra, tutaj może poniżej. Czyli mamy tak, cztery logarytm cztery, trzy I w nawiasie takie oto wyrażenie. No i teraz możemy określić znak takiego wyrażenia. To jest na pewno dodatnie. cztery do jakiej potęgi da nam trójkę, no to, to będzie troszeczkę mniej niż jeden. <clears throat> Tutaj też będzie troszeczkę mniej niż jeden. Załóżmy, że nie wiem, zero przecinek osiem. zero przecinek osiem minus jeden to jest liczba ujemna, wobec tego to wyrażenie jest mniejsze od zera. Zatem cała delta to jest na plusie, czyli mamy tak plus, plus razy minus, no da nam minus, czyli cała delta jest mniejsza od zera, wobec tego nie ma rozwiązań.